Zanim rozpoczniemy tę wzruszającą historię, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić żadnej z naszych opowieści, które poruszają serca. Teraz zanurzmy się w podróż odkryć i odkupienia, która obejmuje pół wieku. Łzy spływały po poranej zmarszczkami twarzy Heleny Kowalskiej, gdy drżącymi rękami trzymała kawałek papieru, który miał na zawsze zmienić jej życie. W wieku 78 lat, siedząc w swoim małym salonie w Krakowie, kontemplowała wynik testu DNA, który potwierdzał nie do pomyślenia. Kobieta, którą poznała zaledwie 2 tygodnie temu, była w rzeczywistości jej siostrą. Pozytywny. Zgodność 98%. Głosił oficjalny dokument z czerwoną pieczęcią w górnym rogu. Świat wokół Heleny zdawał się znikać. 50 lat poszukiwań, wątpliwości, bezsennych nocy spędzonych na myśleniu o tym, gdzie może być to dziecko, które jej matka oddała podczas surowej zimy 1970 roku. Zadzwonił telefon, przerywając wir emocji. Helena wiedziała, kto dzwoni, zanim jeszcze odebrała. Widziałaś już wyniki? Głos Agnieszki brzmiał równie emocjonalnie, jak czuła się jej własna dusza. Tak, odpowiedziała Helena, jej głos był prawie szeptem. To prawda. Wszystko jest prawdą. Cisza, która nastąpiła, zawierała pół wieku niepodzielonych historii, straconych urodzin, rodzinnych chwil, które nigdy się nie wydarzyły. Dwa życia, które powinny były się spleść, ale które podążały radykalnie różnymi ścieżkami z powodu decyzji podjętej w czasach rozpaczy. Możemy się spotkać jutro? Zapytała w końcu Agnieszka. Jest tak wiele, co chcę wiedzieć, tak wiele pytań. Na rynku głównym w południe, odpowiedziała Helena. Przyniosę zdjęcia i listy od naszej matki. Odłożywszy słuchawkę, Helena spojrzała przez okno na pochmurne jesienne niebo. 50 lat sekretów miało wyjść na jaw. 50 lat poczucia winy, bólu i pytań bez odpowiedzi. Jutro w końcu elementy układanki zaczną się układać. Jadwiga Nowak urodziła się w skromnej rodzinie w okolicach Lublina w 1945 roku, wkrótce po zakończeniu II wojny światowej. Córka rolników, dorastała w trakcie odbudowy Polski zniszczonej przez wojnę, ucząc się od najmłodszych lat wartości ciężkiej pracy i wytrwałości. W wieku 19 lat poznała Tomasza Kowalskiego, młodego stolarza o łagodnych oczach i dłoniach zniszczonych pracą w drewnie. Romans rozkwitł szybko i w niecały rok byli małżeństwem, marząc o prostym, ale godnym życiu. Helena była pierwszą córką pary, urodzoną w 1965 roku, wnosząc radość do małego mieszkania, które udało im się zdobyć w bloku na obrzeżach Warszawy. Tomasz pracował niestrudzenie w fabryce mebli, podczas gdy Jadwiga zajmowała się domem i córką. Życie, choć skromne, toczyło się ze względną stabilnością, Aż w 1968 roku polska gospodarka stanęła w obliczu poważnego kryzysu. Fabryka, w której pracował Tomasz, drastycznie zredukowała liczbę pracowników, a on był jednym z pierwszych, którzy zostali zwolnieni. W kolejnych miesiącach uporczywe bezrobocie i niedobór żywności stały się okrutną rzeczywistością dla rodziny Kowalskich. To w tej scenerii trudności Jadwiga odkryła, że jest ponownie w ciąży. Wiadomość, która powinna być powodem do świętowania, przyniosła tylko więcej zmartwień. Jak wyżywią kolejne dziecko, skoro już teraz głodują? Nie wiem, jak damy radę, szeptała Jadwiga do Tomasza podczas zimnych nocy, gdy Helena spała w małym pokoju obok. Już teraz racjonujemy to, co mamy. Zima 1969-70 była szczególnie surowa. Tomasz, zrozpaczony, przyjmował każdą dorywczą pracę, która się pojawiała, ale to nie wystarczało na zaspokojenie podstawowych potrzeb rodziny. Jadwiga z coraz bardziej widocznym brzuchem widziała, jak rozpacz rośnie wraz z dzieckiem w jej łonie. W tym momencie sąsiadka, pani Wójcik, wspomniała o możliwości, która początkowo brzmiała absurdalnie, ale stopniowo zaczęła wydawać się jedynym wyjściem. Znam parę w Gdańsku, powiedziała cicho, gdy piły herbatę w kuchni Jadwigi. Nie mogą mieć dzieci i są skłonni zaoferować komfortowe życie noworodkowi. Mają zasoby, Jadwigo. Dziecko nigdy nie zaznałoby głodu. Myśl o oddaniu dziecka była dla Jadwigi nie do pomyślenia. W następnych dniach płakała bez ustanku, rozdarta między miłością macierzyńską a okrutną rzeczywistością ekonomiczną. Tomasz, równie zdruzgotany, nie był w stanie zaoferować alternatywnego rozwiązania. Podczas szczególnie zimnej lutowej nocy 1970 roku Agnieszka urodziła się w domu z pomocą miejscowej położnej. Była zdrową dziewczynką, z tymi samymi ciemnymi oczami co Tomasz i delikatnym nosem Jadwigi. Przez 3 dni Jadwiga trzymała córkę w ramionach, zapamiętując każdy szczegół jej twarzy, śpiewając kołysanki między łzami. Czwartego dnia przyjechała para z Gdańska zgodnie z ustaleniami. Mała Helena, mająca zaledwie 5 lat, obserwowała w osłupieniu, jak jej matka oddaje zawiniątko, w którym znajdowała się jej siostrzyczka, dobrze ubranym obcym. Nie rozumiała, co się dzieje, tylko że jej matka płakała, jak nigdy dotąd. Pewnego dnia znów ją znajdziemy, obiecała Jadwiga Helenie, gdy obie patrzyły, jak samochód odjeżdża ośnieżoną ulicą. Pewnego dnia wyjaśnimy, że zrobiliśmy to z miłości, a nie z jej braku. Lata, które nastąpiły po rozłące, naznaczone były głębokimi kontrastami w życiu obu sióstr. Helena dorastała w trudnych warunkach ekonomicznych komunistycznej Polski. Po oddaniu Agnieszki Jadwiga wpadła w głęboką depresję, która trwała latami. Tomaszowi ostatecznie udało się zdobyć stabilną pracę w fabryce państwowej, co przyniosło pewną stabilność finansową, Ale cień oddanej córki stale unosił się nad rodziną. Mama zawsze patrzyła na dziewczynki w moim wieku na ulicy, opowiadała później Helena. Jej oczy szukały w każdej dziecięcej twarzy rysów, które mogłyby należeć do mojej siostry. Jadwiga trzymała w małym drewnianym pudełku jedyną rzecz, którą zachowała od Agnieszki – kosmyk włosów obcięty przed rozstaniem. Czasami w urodziny lub w bezsenne noce otwierała pudełko i płakała po cichu. Helena dorastała, wiedząc, że ma gdzieś siostrę, chociaż pełne szczegóły historii zostały jej ujawnione dopiero, gdy skończyła 15 lat. Odkrycie to wywołało w niej mieszane uczucie smutku i determinacji. Kiedy poznałam całą prawdę, obiecałam sobie, że pewnego dnia znajdę moją siostrę, wspominała Helena. Nie po to, żeby ją osądzać, ale żeby uzupełnić rodzinną układankę. Tymczasem setki kilometrów dalej, w Gdańsku, Agnieszka Malinowska dorastała w zupełnie innych okolicznościach. Jedynaczka Marka i Danuty Malinowskich, inżyniera okrętowego i profesor uniwersyteckiej, cieszyła się przywilejami, które byłyby niewyobrażalne dla Heleny. Lekcje gry na pianinie, wycieczki zagraniczne, edukacja w prywatnych szkołach. Malinowscy nigdy nie ukrywali przed Agnieszką, że jest adoptowana, chociaż szczegóły dotyczące jej biologicznej rodziny były utrzymywane w niejasności, głównie z powodu braku konkretnych informacji, które sami posiadali. Moi rodzice adopcyjni zawsze byli kochający i uczciwi wobec mnie, opowiadała Agnieszka. Powiedzieli mi, że moja biologiczna matka oddała mnie z miłości, abym miała możliwości, których ona nie mogła mi zaoferować. Ta narracja, choć uproszczona, zaszczepiła w Agnieszce nie urazę, ale ciekawość i ostatecznie wdzięczność za decyzję, która ukształtowała jej życie. Obie siostry podążały różnymi ścieżkami edukacyjnymi i zawodowymi. Helena została pielęgniarką w Warszawie, wychodząc za mąż w wieku 23 lat za Piotra, elektryka, z którym miała dwoje dzieci. Jej życie, choć skromne, było stabilne i satysfakcjonujące. Agnieszka ukończyła prawo na Uniwersytecie Warszawskim, a następnie uzyskała tytuł magistra praw człowieka w Londynie. Wróciła do Polski na początku lat 2000, osiedlając się jako prawniczka specjalizująca się w prawie rodzinnym w Krakowie. Wyszła za mąż w wieku 35 lat za Stefana, architekta, ale para nie miała dzieci. W 1995 roku Jadwiga zmarła po długiej walce z rakiem. Na łożu śmierci kazała Helenie obiecać, że będzie kontynuować poszukiwania Agnieszki. Powiedz jej, że myślałam o niej każdego dnia. To były jej ostatnie słowa. Powiedz, że kochałam ją wystarczająco mocno, żeby ją puścić. Tomasz przeżył żonę zaledwie o 3 lata, umierając na zawał serca w 1998 roku. Przed śmiercią przekazał Helenie wszystkie listy, które Jadwiga napisała do córki, której nigdy nie poznała. Listy, które nigdy nie zostały wysłane, ale które dokumentowały lata miłości na odległość. Upadek komunizmu i późniejsze otwarcie Polski przyniosły nowe możliwości poszukiwań Heleny. Rejestry, które wcześniej były niedostępne, stały się dostępne, a internet otworzył kanały komunikacji wcześniej niewyobrażalne. W 2010 roku Helena założyła profil na stronie internetowej poświęconej łączeniu rozdzielonych rodzin. Opublikowała to, co wiedziała. Dziewczynka urodzona w Warszawie w lutym 1970 roku, oddana parze z Gdańska. Dołączyła swoje aktualne zdjęcie, mając nadzieję, że podobieństwo rodzinne może wzbudzić rozpoznanie. Przez lata nie było odpowiedzi. Helena kontynuowała swoje życie, widząc, jak jej własne dzieci dorastają i stają się dorosłe, zawsze niosąc ze sobą obietnicę złożoną matce. W Krakowie Agnieszka od czasu do czasu szukała informacji o swoim pochodzeniu, ale bez pośpiechu, który motywował Helenę. Jej życie było pełne i, chociaż ciekawość dotycząca jej biologicznych korzeni nigdy całkowicie nie zniknęła, nie było to poszukiwanie, które dominowało w jej myślach. Aż do 2019 roku, kiedy to seria zbiegów okoliczności miała wszystko zmienić. Zima 2019 roku przyniosła do Krakowa niespodziewaną śnieżycę, zamieniając zabytkowe miasto w bajkową scenerię. Agnieszka Malinowska, mająca teraz 49 lat, spieszyła się przez rynek główny, zmierzając do kancelarii adwokackiej, w której była wspólniczką. Przenikliwy wiatr sprawił, że szukała tymczasowego schronienia w małej księgarni na rogu. Czekając, aż burza osłabnie, Agnieszka przeglądała półki. Jej palce ślizgały się po grzbietach książek. Szczególną uwagę zwrócił na nią tom Więzy krwi. Historie polskich rodzin rozdzielonych po wojnie. Zaintrygowana zarówno zawodowo, jak i osobiście kupiła książkę. Tej samej nocy, wygodnie usadowiona w swoim ulubionym fotelu z filiżanką herbaty, Agnieszka zaczęła czytać. Książka zawierała dziesiątki relacji rodzin rozdzielonych przez okoliczności historyczne, ekonomiczne i polityczne. Jedna historia w szczególności sprawiła, że jej serce zabiło szybciej. Historia matki, która podczas kryzysu gospodarczego w 1970 roku oddała swoją nowonarodzoną córkę parze z Gdańska. Zbiegi okoliczności były zbyt liczne, by je ignorować. Wspominała później Agnieszka. Data, miasto, okoliczności. Czułam, jakbym czytała o swoim własnym pochodzeniu. Książka wspomniała o stronie internetowej poświęconej łączeniu rodzin, gdzie wiele z opisanych historii znalazło szczęśliwe zakończenie. Kierowana ciekawością, której nie potrafiła wytłumaczyć, Agnieszka założyła profil na tej stronie jeszcze tej samej nocy. Tymczasem w Warszawie Helena prawie straciła nadzieję. Po prawie dekadzie bezowocnych poszukiwań za pośrednictwem strony internetowej rzadko sprawdzała swój profil. To jej najstarszy syn, Jakub, nalegał, aby się nie poddawała. Mamo, technologia idzie do przodu. Coraz więcej osób łączy się każdego dnia.
Argumentował podczas niedzielnego obiadu. Obiecaj, że będziesz sprawdzać stronę przynajmniej raz w miesiącu. Niechętnie, ale nie mogąc odmówić prośbie syna, Helena zgodziła się. W pierwszy poniedziałek marca 2020 roku zalogowała się na stronie, bez żadnych oczekiwań. Wtedy zobaczyła powiadomienie. Ktoś odpowiedział na jej ogłoszenie. Wiadomość była ostrożna, jak można się było spodziewać. Urodziłam się w lutym 1970 roku i zostałam adoptowana przez parę z Gdańska. Twoje szczegóły odpowiadają temu, co wiem o moim pochodzeniu. Czy mogłybyśmy porozmawiać więcej? Drżącymi rękami Helena odpowiedziała natychmiast, podając więcej szczegółów. Pełne imiona i nazwiska swoich rodziców, adres, pod którym mieszkali w 1970 roku, dokładną datę urodzenia, 17 lutego. Wspomniała również o małym znamieniu w kształcie półksiężyca, które Agnieszka miała po wewnętrznej stronie prawego nadgarstka. Szczegół, o którym Jadwiga wspominała niezliczoną ilość razy przez lata. Odpowiedź nadeszła kilka godzin później, zawierając tylko jedno zdanie i zdjęcie. Nadal mam to znamię. Zdjęcie przedstawiało nadgarstek kobiety z niezaprzeczalnym znamieniem w kształcie półksiężyca. W kolejnych dniach obie kobiety wymieniły dziesiątki wiadomości, dzieląc się szczegółami ze swojego życia, wysyłając zdjęcia, wypełniając luki po 50 latach rozłąki. Pandemia COVID-19, która rozpoczęła się w marcu 2020 roku, opóźniła osobiste spotkanie, którego obie tak bardzo pragnęły. Przez miesiące zadowalały się rozmowami wideo, podczas których zafascynowaniem obserwowały rodzinne cechy, które dzieliły, ten sam kształt oczu, ten sam dyskretny uśmiech, identyczne gesty podczas mówienia. To jak patrzenie w lustro, które pokazuje alternatywną wersję mnie samej, skomentowała Agnieszka podczas jednej z tych rozmów. Wersję, która przeżyła zupełnie inne życie. Helena wysłała Agnieszce zeskanowane kopie listów, które Jadwiga pisała przez lata. Bezcenne dokumenty, które opisywały nie tylko ból rozłąki, ale także bezwarunkową miłość matki. Moja kochana córko, zaczynał się jeden z listów datowany na to, co byłoby piątymi urodzinami Agnieszki. Dziś kończysz 5 lat. Wyobrażam sobie, jak musi brzmieć twój głos. Czy już umiesz czytać? Jakie są twoje ulubione zabawy? Chcę, żebyś wiedziała, nawet jeśli te słowa nigdy do ciebie nie dotrą, że nie było ani jednego dnia, żebym o tobie nie myślała. Dla Agnieszki te listy były głębokimi objawieniami. Dorastałam wiedząc, że zostałam adoptowana z miłości, ale czytanie słów mojej biologicznej matki wniosło zupełnie nowy wymiar do mojego zrozumienia, wyjaśniała później. Na tych stronach nie było porzucenia, tylko ogromne poświęcenie. Kiedy ograniczenia związane z pandemią w końcu zelżały, wiosną 2021 roku siostry zaplanowały swoje pierwsze osobiste spotkanie w spokojnej kawiarni w Krakowie, mieście, w którym mieszkała Agnieszka, i do którego Helena miała przyjechać pociągiem. Los jednak miał inne plany. 3 dni przed planowanym spotkaniem Helena uzyskała pozytywny wynik testu na COVID-19. Chociaż objawy były łagodne, obowiązkowa izolacja ponownie opóźniła tak długo oczekiwane ponowne spotkanie. To było tak, jakby wszechświat testował naszą cierpliwość, wspominała Helena. Po 50 latach kilka dodatkowych miesięcy wydawało się wiecznością. W końcu, w czerwcu 2021 roku, bez dalszych przeszkód, obie siostry spotkały się osobiście po raz pierwszy od tamtego pamiętnego dnia lutego 1970 roku. Kafe Europejski z ciemnymi drewnianymi ścianami i atmosferą XIX wieku był świadkiem jednego z najbardziej emocjonujących momentów w życiu obu sióstr. Helena przybyła pierwsza, wybierając dyskretny stolik w rogu, z dala od okien. Jej siwe włosy były starannie uczesane, a na sobie miała granatową sukienkę, którą kupiła specjalnie na tę okazję. Punktualnie o 14 Agnieszka weszła do kawiarni. Mimo że nigdy nie widziały się osobiście w dorosłym życiu, rozpoznanie było natychmiastowe i wzajemne. Było coś w postawie, w sposobie chodzenia, co mówiło głośniej niż jakiekolwiek zdjęcie. Przez kilka sekund obie stały nieruchomo, chłonąc rzeczywistość chwili. Następnie, jakby odpowiadając na niewidzialny sygnał, podeszły do siebie i objęły się. To było tak, jakby 50 lat zniknęło w jednej chwili, opisywała później Agnieszka. Jakby część mnie, o której nawet nie wiedziałam, że brakuje, w końcu znalazła swoje miejsce. Pierwsze godziny rozmowy płynęły naturalnie, pomimo emocji. Dzieliły się szczegółami ze swojego życia, swoich rodzin, swoich karier. Helena pokazała zdjęcia swoich dzieci i wnuków. Agnieszka opowiedziała o swojej pracy jako prawniczka i o swoim małżeństwie ze Stefanem. Nasi rodzice byliby z ciebie dumni, powiedziała Helena, trzymając siostrę za ręce nad stołem. Zwłaszcza nasza mama. Zawsze się zastanawiała, czy miałaś możliwości, edukację. A ty? Zapytała cicho Agnieszka. Ona byłaby z ciebie dumna również. Helena uśmiechnęła się przez łzy. Ona wiedziała, że mam się dobrze. Bardziej martwiła się o ciebie, o córkę, której nie mogła widzieć dorastającej. Tego popołudnia Helena przekazała Agnieszce małe drewniane pudełko, które należało do Jadwigi, zawierające kosmyk włosów i wszystkie oryginalne listy. To teraz należy do ciebie, powiedziała. To twoje dziedzictwo, twoja więź z nią. Agnieszka otworzyła pudełko z czcią, dotykając kosmyka dziecięcych włosów, swoich własnych włosów, opuszkami palców. To dziwne, wymamrotała. Czuję, jakbym poznawała część siebie, która zawsze istniała, ale której nigdy nie umiałam nazwać. W kolejnych dniach siostry spędzały razem każdą możliwą chwilę. Agnieszka pokazała Helenie zabytki Krakowa. Odwiedziły mieszkanie, w którym Agnieszka mieszkała ze Stefanem. Dzieliły się posiłkami, historiami i procesem budowania relacji, która powinna była istnieć przez całe życie. Tydzień po pierwszym spotkaniu zdecydowały się zrobić test DNA. Nie dlatego, że wątpiły w swoje pokrewieństwo, które było oczywiste w cechach fizycznych i dzielonych historiach, ale po to, aby oficjalnie potwierdzić to, co ich serca już wiedziały. Wyniki, kiedy nadeszły 2 tygodnie później, jedynie potwierdziły to, co oczywiste. Były siostrami, córkami tych samych rodziców, rozdzielonymi przez okoliczności, które były poza ich kontrolą. W tym momencie, z oficjalnym dokumentem w rękach, Helena w końcu poczuła, że wypełniła obietnicę złożoną matce dziesiątki lat wcześniej. Krąg się zamknął. Jesień 2021 roku przyniosła głębokie zmiany dla nowo zjednoczonych sióstr. Po kilku refleksyjnych rozmowach Helena podjęła decyzję, która miała całkowicie zmienić jej życie. Sprzedać swoje mieszkanie w Warszawie i przeprowadzić się do Krakowa, aby być bliżej Agnieszki. 50 lat to za dużo czasu, żeby być rozdzielonymi, wyjaśniła Helena swoim dzieciom podczas rodzinnej kolacji. Teraz, kiedy w końcu się odnalazłyśmy, chcę wykorzystać każdą możliwą chwilę. Jakub i Marta, dzieci Heleny, dalekie od sprzeciwu, entuzjastycznie poparły decyzję matki. Zawsze stawiałaś nasze szczęście na pierwszym miejscu, powiedziała Marta, trzymając matkę za rękę. Nadszedł czas, żebyś i ty żyła dla siebie. Z pomocą Agnieszki i jej męża Stefana Helena znalazła urocze dwupokojowe mieszkanie w odrestaurowanej zabytkowej kamienicy, zaledwie 5 minut spacerem od domu siostry. Przeprowadzka została zakończona w połowie listopada, co pozwoliło siostrom przygotować razem swoje pierwsze rodzinne Boże Narodzenie. Wigilia w przestronnej jadalni Agnieszki zgromadziła nie tylko obie siostry, ale także dzieci i wnuki Heleny, a także kilku bliskich przyjaciół Agnieszki, którzy szybko powitali nowych członków rodziny. Na świątecznym stole, udekorowanym świecami i tradycyjnymi polskimi ozdobami, umieszczono dwa zdjęcia w srebrnych ramkach Jadwigi i Tomasza Kowalskich, obecnych duchem w tym momencie ponownego zjednoczenia, którego tak bardzo pragnęli. Toast, zaproponował Stefan, podnosząc swój kieliszek, za więzi, których nawet pół wieku nie zdołało zerwać. Gdy wszyscy podnosili swoje kieliszki, Agnieszka dodała cicho: i za tych, którzy umożliwili ten moment, nawet jeśli nie są fizycznie obecni. Oczy Heleny wypełniły się łzami, gdy spojrzała na zdjęcia rodziców. Mama zawsze mówiła, że pewnego dnia znów będziemy razem. Nigdy nie straciła nadziei. Z biegiem miesięcy siostry ustanowiły rutynę, która wydawała się naturalna, jakby mieszkały razem przez całe życie. We wtorki spotykały się na lekcjach ceramiki, w niedzielę przygotowywały razem tradycyjny polski obiad, odświeżając rodzinne przepisy, których Helena nauczyła się od Jadwigi. Agnieszka z kolei dzieliła się z siostrą swoją pasją do literatury i muzyki klasycznej, zabierając ją na koncerty i wieczory poetyckie. W kwietniu 2002 roku, podczas jednej z tych niedziel wspólnego gotowania, narodził się pomysł, który miał zmienić nie tylko ich życie, ale także życie wielu innych osób. Wiesz, skomentowała Agnieszka, przygotowując pierogi według przepisu swojej biologicznej matki, ile innych rodzin musi być w takiej sytuacji jak my? Rozdzielonych, szukających się, nie wiedzących, od czego zacząć. Helena przestała zagniatać ciasto i spojrzała zamyślona na siostrę. Prawdopodobnie tysiące, tylko w Polsce, zwłaszcza biorąc pod uwagę naszą burzliwą historię. Z tej przypadkowej rozmowy narodził się projekt Więzy Odnalezione, inicjatywa, która łączyła prawnicze doświadczenie Agnieszki z ludzką wrażliwością Heleny. Zaczynając jako blog, na którym dzieliły się swoją własną historią, projekt szybko przekształcił się w organizację non-profit, której celem było łączenie rodzin rozdzielonych przez okoliczności ekonomiczne, polityczne lub społeczne. Małe biuro, które wynajęły w zabytkowym centrum Krakowa, stało się miejscem spotkań dla osób o podobnych historiach. Helena, ze swoją gościnną naturą, prowadziła grupy wsparcia dla nowo zjednoczonych rodzin, pomagając im poruszać się po złożonych uczuciach, które pojawiały się po latach lub dziesięcioleciach rozłąki. Agnieszka z kolei wykorzystywała swoją wiedzę prawniczą, aby pomagać w poszukiwaniu rejestrów, dokumentów i w poruszaniu się po polskim systemie biurokratycznym. Każde udane spotkanie jest jak przeżywanie na nowo naszej własnej radości, skomentowała Helena podczas wywiadu dla lokalnej gazety, która opisała działalność organizacji. To tak, jakby każda rodzina, której pomagamy się zjednoczyć, była przedłużeniem naszej własnej historii. W lutym 2023 roku, w 53. urodziny Agnieszki, siostry zorganizowały małą pielgrzymkę na cmentarz, gdzie pochowani byli ich rodzice. W towarzystwie dzieci i wnuków Heleny zanieśli kwiaty i świece, tworząc moment połączenia między pokoleniami, które nigdy nie poznały się za życia. Przed prostą płytą nagrobną, na której wyryte były imiona Jadwigi i Tomasza, Agnieszka położyła mały przedmiot, drewniane pudełko, które należało do jej biologicznej matki, a teraz zawierało nie tylko oryginalny kosmyk włosów, ale także najnowsze zdjęcia sióstr razem. Chciałam, żeby zobaczyli, że ich historia nie zakończyła się rozłąką, wyjaśniła później Agnieszka, że krąg w końcu się zamknął. Tej samej nocy podczas kameralnej uroczystości w mieszkaniu Heleny siostry otrzymały ekscytujące wiadomości. Więzy odnalezione zostały wybrane do otrzymania znaczącego finansowania z Europejskiej Fundacji zajmującej się pojednaniem historycznym. Wsparcie pozwoliłoby rozszerzyć ich pracę poza granice Polski, docierając do rodzin rozdzielonych w całej Europie Środkowej i Wschodniej. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że nasza osobista historia może mieć tak szeroki wpływ, skomentowała Helena, wzruszona czytając e-mail z potwierdzeniem.
Agnieszka uśmiechnęła się, trzymając siostrę za rękę. Może to jest prawdziwy cel tego, że spotkałyśmy się tak późno w życiu. Nie tylko po to, żeby uleczyć naszą własną historię, ale żeby pomóc innym uleczyć ich historię. Gdy polska wiosna zaczynała kwitnąć za oknem, siostry wzniosły toast za przyszłość, którą budowały razem. Przyszłość, która, choć rozpoczęła się z 50-letnim opóźnieniem, zapowiadała się bogata w znaczenie, cel i przede wszystkim w miłość rodzinną, której nawet czas nie zdołał wymazać. W swoim osobistym dzienniku tej nocy Helena napisała słowa, które doskonale podsumowywały jej podróż. Są blizny, które nigdy nie znikają całkowicie, ale które mogą, z czasem i wystarczającą ilością miłości, przekształcić się w mosty do nowych początków. Nasza historia nie jest o tym, co straciliśmy, ale o tym, co, wbrew wszelkim przeciwnościom, udało nam się odzyskać. Jeśli wzruszyła Cię ta historia o ponownym spotkaniu i rodzinnym odkupieniu, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej opowieści, które poruszają serce. Zostaw swój like. Udostępnij tym, którzy potrzebują usłyszeć historię nadziei i skomentuj, która część najbardziej dotknęła Twoją duszę. Razem celebrujemy więzi, których nawet czas nie zdoła zerwać.